Wybacz, że zajmuję ci czas swoimi problemami, ale naprawdę nie mam wyboru.
O co chodzi?
Mój statek rozbił się podczas ostatniego sztormu. Straciłem wszystko.
Jak mógłbym ci pomóc?
Nie mam nawet za co wrócić do domu, a każdy dzień opóźnienia zbliża mnie do bankructwa.
No tak, mogłem się domyślić, że chodzi o pieniądze. Zatem potrzebujesz pożyczki, a raczej datku.
Oddam ci wszystko co do ostatniego miedziaka. Przysięgam! Wystarczy, że zgłosisz się pod mój adres w Novigradzie.
Pomogę ci. Często bywam w Novigradzie, więc na pewno cię odwiedzę i zapytam, jak idą interesy.
Dziękuję. Znajdziesz mnie w dzielnicy portowej, nazywam się Johan Bonner.
W takim razie do zobaczenia.
Najmocniej przepraszam, ale znalazłem się w bardzo trudnej sytuacji. Jestem wędrownym kuglarzem z okupowanej Temerii.
Z Temerii jesteś pewny? Nie z Novigradu?
Dlaczego? Dlaczego z Novigradu? Pochodzę z Mariboru i...
Nie nadajesz się do tej roboty, masz za krótką pamięć. Spotkaliśmy się już, tylko że wtedy byłeś szanowanym nowigradzkim kupcem, desperacko pragnącym wrócić do domu.
Ależ zapewniam, że... No dobra, przyłapałeś mnie. Wiem, że źle to wygląda, ale przysięgam, że zwrócę ci wszystko z nawiązką, tylko nie wydawaj mnie Jarlowi.
Myślisz, że dam się nabrać drugi raz? Jarl zdecyduje, co z tobą zrobić.
Najpierw spróbuj mnie zmusić, żebym z tobą poszedł. Chcę się zaciągnąć.
Nie gadaj, tylko walcz. No, no.